Dzień dobry, Anna Nowosielska. Zapraszam na serwis informacyjny telewizji EkoMałopolska. 7 km, a na nich most, 5 wiaduktów, 2 przejścia dla zwierząt, ekrany akustyczne, a nawet urządzenia oczyszczające wodę. Dąbrowa Tarnowska wreszcie ma obwodnicę.
Centrum nie dało się przejść, potrącenia były. No i jak już tak był smród, huk. Ciężko było, najbardziej co ludzie mieszkali, a teraz można rozwijać.
Wyjechałam tam, było luźno, luz blues i tutaj tak samo. No pięknie, no.
Nowa inwestycja oznacza mniejsze korki, mniej spalin i hałasu, a przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców.
Tym powietrzem żeśmy oddychali, ten hałas musieliśmy tolerować i te niebezpieczne przejścia do szkoły, do domu, do pracy cały czas miały miejsce. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. Dzisiaj mamy obwodnicę północno-zachodnią miasta, ale już musimy myśleć o nowych rozwiązaniach, o przejściu obwodnicą od strony wschodniej. Dzisiaj po wybudowaniu obwodnicy pojazdy już te ciężkie nie będą przejeżdżać przez miasto w całości, jednak ci, którzy chcą przejechać w stronę Mielca i Radomyśla, jednak muszą do miasta wjechać.
To nieprawda, że zakaz palenia węglem i drewnem zacznie obowiązywać w całym województwie, ale nowe kotły grzewcze będą musiały spełniać odpowiednie normy. Program ochrony powietrza przewiduje też alarmy smogowe dla mniejszych miejscowości.
Program ochrony powietrza to nie tylko restrykcje, to nie tylko kary, ale również perspektywa lepszego funkcjonowania w środowisku naszej pracy czy też w domu, ponieważ inwestowanie w program ochrony powietrza wiąże się z tym, że będziemy mieć zdrowszą, lepszą, tańszą technologię.
Program ochrony powietrza wyznaczy ramy i podpowie, w jakie ekologiczne technologie warto zainwestować i jak otrzymać na nie dofinansowanie.
Program zakłada zakaz stosowania kominków, ale tylko w dni o najwyższych stężeniach zanieczyszczeń. W przypadku, gdy zostanie wprowadzony alarm smogowy drugiego lub trzeciego stopnia, a więc będzie ryzyko przekroczenia poziomu informowania albo poziomu alarmowego, wtedy będzie obowiązywał zakaz eksploatacji kominków, ale jedynie w przypadku, gdy nie stanowią one jedynego źródła ogrzewania danego budynku.
Widać ewidentnie, że technologie niskoemisyjne są coraz bardziej opłacalne. Ceny surowców, chociażby takich jak gaz, spadają, czyli to jest połączenie czasami również oszczędności z lepszym powietrzem.
Nie śmieć, segreguj albo płać. Mandatem w wysokości nawet 500 zł mogą ukarać strażnicy miejscy osoby, które mimo złożenia deklaracji nie segregują odpadów. Podobna kara może czekać tych, którzy w ogóle nie złożyli deklaracji śmieciowej. To efekt zmian w prawie, na mocy których strażnicy zyskali nowe uprawnienia.
Co w takiej sytuacji, jeżeli nie ma straży miejskiej, nie ma straży gminnej, na takie zachowania będą miały miejsce? Wtedy należało będzie się zwrócić z tym do funkcjonariuszy policji.
Znowelizowane przepisy obowiązują od 4 września, a równie wysokie kary grożą także za inne wykroczenia związane z pozbywaniem się odpadów.
Kiedy ktoś nie złożył deklaracji śmieciowej, kiedy poświadczył nieprawdziwe informacje w deklaracji śmieciowej co do osób, które zamieszkują na terenie nieruchomości, kiedy nie prowadzi selektywnej zbiórki odpadów. I jest jeszcze jedna ciekawostka, kiedy posiada kompostownik, który co do zasady zwalnia go z pewnej części opłaty i taką deklarację składa, że posiada kompostownik, a okaże się w drodze kontroli, że kompostownika nie ma, bądź okaże się, że ten kompostownik nie służy tylko do kompostowania odpadów biodegradowalnych, ale znajdują się tam również inne odpady.
To nie koniec zmian w prawie. Trwają prace nad przepisami, na mocy których udowodnione wyrzucanie odpadów poza miejscami do tego przeznaczonymi będzie zagrożone karą do 5000 zł. Przypominamy, że nielegalne wysypiska zgłaszać można za pośrednictwem specjalnej aplikacji Ekointerwencja. Zachęcamy do pobrania i do oglądania nas już za tydzień.